Zobacz artykuł Radia Z. Temat powodzi wraca i to wraca bardzo negatywnie. Firma, która wynajmuje kontenery, w którym do dnia dzisiejszego mieszkają ludzie, którzy jeszcze nie wyremontowali domów po powodzi we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego. Za te kontenery miała płacić fundacja, która bądź co bądź liczyła na pomoc też państwa w uregulowaniu rachunków za wynajem tych kontenerów. Kontenery mają być prawdopodobnie zabrane od ludzi, którzy tam mieszkają, ze względu na nieregulowane rachunki. Powiedzcie mi, czy państwo musi tak funkcjonować? Czy to nie państwo powinno podpisać umowę na wynajem tych kontenerów? Tylko jakaś fundacja, która możliwe, że się przeliczyła z kosztami, może myślała, że będzie to krótszy okres wynajmu i może, że ktoś się zgłosi i im pomoże. Czy to nie wojewodowie województwa dolnośląskiego i opolskiego powinni uregulować te rachunki? Czy Tusk nie mówił na konferencji, że Kierwiński ma specjalny budżet powodziowy? Czy to nie rząd powinien opłacić te kontenery, tylko akurat przed świętami spada taka informacja na ludzi, że nie będą prawdopodobnie mieli gdzie spędzić świąt? Czołem Wielkiej Polsce.